Zima 2021. Jedziemy sobie z synem Dawidem w strony Nałęczowa, Rąblów, Kazimierz Dolny. Droga, jak widać, boczna, czyli jedziemy po śniegu. Lepsza przyczepność prawie jak na głównej, bo na głównej w tej chwili lód łapie. A tu mamy opony zimowe i zimówka lepiej się trzyma takiego śniegu jak po lodzie, także wybraliśmy boczną drogę, żeby bezpiecznie jechać. Elegancko się jedzie, powoli, ale aura jest przepiękna. Jedziemy na sanki najpierw do Rąblowa. Rąblów chyba zamknięty, ale zobaczymy, czy można pozjeżdżać sobie z górki. Także pozdrawiamy Was. Korzystajcie z aury zimy. Nie siedźcie w domu, wyłączyć komputery, telefony, laptopy i na dwór z dziećmi. Albo sami nawet idźcie, bierzcie sanki, narty, cokolwiek i na dwór. Zobaczcie, jak pięknie. Zima, zima, zima. Elegancko. No, witamy Was w Nałęczowie. Dojechaliśmy. Śnieg pruszy. Prawie można by powiedzieć, że śnieżyca. Wcześniej mijaliśmy pola, to było właśnie widać, jak ten śnieg oblega całe pola. No tutaj w mieście też, jak widzicie, droga jest w miarę dobra. Po prostu śnieg leży. Po śniegu się lepiej jedzie, jak po oblodzonej nawierzchni. No ale jedziemy powoli. Wjeżdżamy zaraz do centrum. Będziemy skręcali w prawo obok parku i udajemy się na Rąblów, stok narciarski. Mam wycieraczki, chyba muszę ciągle chodzić, żeby film lepiej nawet jakościowo wyszedł, żeby wam było co później pokazywać. Zapewne większość z was siedzi sobie w domu w cieple, robicie obiad albo herbatkę ciepło pijecie pod kocykiem. A my z syniem wybraliśmy się właśnie na Nałęczów. O, ciężko pod górkę się wjeżdża. To był znak stop, ale musieliśmy przejechać go, bo jakbyśmy się zatrzymali, to wątpię, żebym ruszył z takiej górki. Tutaj po lewej macie park zdrojowy. No nie widać go, bo zaśnieżony. Tu zaraz będziemy się zbliżali do willi Olimpia. Od 25 lat tutaj przyjeżdża się. Można wynająć pokoje, zostać sobie na parę dni. Cały rok, o każdej porze dnia i nocy.
No już jesteśmy pod górkę. Teraz zjeżdżamy z górki i prosto do Rąblowa. No ładnie, ładnie. Pozdrowionka ode mnie i od syna. Witamy ponownie. Znajdujemy się około 1,5 kilometra od miejsca Rąblów stok narciarski. Na saneczkach też tam można zjeżdżać. Za 5 minut dokładnie, może szybciej, zajedziemy na miejsce. Zobaczymy, co tam się dzieje. Stok podobno zamknięty jest, ale przyjechaliśmy specjalnie zobaczyć, czy ktokolwiek z niego korzysta podczas zamknięcia. Mamy sanki. Może uda nam się pozjeżdżać nawet. Zaraz wszystko się okaże. Dobra, tu w lewo. Dobrze, jedziemy, synek. Droga taka. No śniegu naprawdę sporo napadało i dalej sypie. Podobno ma tak do samego wieczora i do jutra padać. Także aura bardzo przepiękna. Przypominają się starodawne czasy, jak były mroźne i długomiesięczne zimy. Tak jak 4 pory roku powinno być. Jesień, zima, wiosna, lato. Po 4 miesiące porozkładane pięknie. I przez naturę dobrze obdarzone. Każda pora roku ma coś do pokazania, do odkrycia. Pozdrawiam Was ciepło. Zwiedzajcie Lubelszczyznę, jest piękna. Pozdrawiamy Was. Mój synio Dawid i tata Michał. No jesteśmy właśnie w Rąblowie na stoku. Zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. Wjeżdżamy na parking, zostawić samochód. Tu jest jakaś górka drobna. No zobaczymy, co tam ogólnie się dzieje. Miejsce na parking jest. Także zajeżdżamy gdzieś postawić auto. No, tam jest miejsce, dobra. Nart Sport. Serwis wypożyczalnia. No, synio wszedł na większą połowę góry. Tu mamy dotąd taki cały, naprawdę spora góra. Witamy w Rąblowie.
Pamiętaj, że lewa, prawa. Pamiętaj, lewa, prawa. No i zjechał.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kissed me now, I know you'd fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Oh, oh, my baby. Crowded room, friends with tired eyes, and Hiding from you and your soul of eyes. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. A face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Ooh, ooh, now I found the real love. You'll never fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. You gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore him apart. Maybe next year. I'll give it to someone. I'll give it to someone special. Special. Someone.